Krótko przed drugą w nocy kardynał Lomeli opuścił swój apartament w Pałacu Świętego Oficjum i zmierzał przez pogrążone w mroku krużganki Watykanu w stronę domu Świętej Marty, gdzie znajdowały się pokoje papieża. O Panie, modlił się, on ma jeszcze tyle do zrobienia, gdy tymczasem cała moja użyteczna praca w Twej służbie dobiega końca. On jest kochany, ja jestem zapomniany. Oszczędź go, Panie, oszczędź go i zabierz raczej mnie. Potęga Boga, ambicja człowieka, stu siedemnastu kardynałów z całego świata. W ciągu następnych siedemdziesięciu dwóch godzin jeden z nich stanie się najpotężniejszym przywódcą duchowym na ziemi. Zamkniętych we wnętrzu kaplicy sykstyńskiej elektorów bardzo szybko zaczynają pochłaniać całkiem ziemskie intrygi. To tylko kilka wersów pierwszego rozdziału oraz streszczenie z okładki najnowszej książki Roberta Harrisa zatytułowanej Konklawe. Gdy pierwszy raz przeczytałem Kod Da Vinci, a później Anioły i Demony, od razu zafascynował mnie ten rodzaj thrillera. Thrillera, którego akcja rozgrywa się w kręgach Kościoła. Ukryte pisma, znaki, tajne Ewangelie, najpilniej strzeżone tajemnice najmniejszego państwa na świecie, czyli Watykanu. Gdy dowiedziałem się o nowej powieści Roberta Harrisa, którego znałem tylko z powieści Ghostwriter, wiedziałem, że muszę to przeczytać. No i tak też się stało. Książkę, którą otrzymałem od wydawnictwa Albatros, pochłonąłem w cztery dni. Zaczynając w piątek, kończąc w poniedziałek. Książka ma dosłownie trzysta trzydzieści dwie strony. Druk nie jest jakiś tam ogromny, nie jest też malutki, także przez weekend spokojnie, jak ktoś się uprze, to na pewno da radę taką książkę przeczytać. Naszym głównym bohaterem jest kardynał Lomeli, który niestety przeżywa chwilowy kryzys wiary i wątpi w sens tego, co robi. Cała historia rozpoczyna się w chwili śmierci papieża, dla którego największą ideą był Kościół ubogi. Odstąpienie od wygody i odstąpienie od luksusów.
Papieża, który zrezygnował z wielkiego apartamentu o powierzchni pięciuset metrów kwadratowych na rzecz apartamentu pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Autor oczywiście na wstępie twierdzi, że podobieństwo do papieża Franciszka jest zupełnie przypadkowe i nie miał tego na celu. Jednak i tak każdy, kto czyta tę książkę, właśnie tak będzie widział tego papieża, czyli papieża jako papieża Franciszka. Kardynał Lomeli staje przed bardzo trudnym zadaniem. Zadaniem przeprowadzenia całego konklawe. Zjeżdżają się kardynałowie z całego świata, by wziąć udział w wyborach nowej głowy Kościoła. Pojawia się również kardynał, o którym nikt nigdy nie słyszał i który tak naprawdę nie widnieje na żadnej oficjalnej liście kardynałów, a który został mianowany przez samego papieża. Zamykają się drzwi kaplicy sykstyńskiej i zostaje przeprowadzone pierwsze głosowanie, którego finał obwieszcza czarny dym. Widząc, kto ma realne szanse na to, aby zostać głową Kościoła, zaczyna się istne House of Cards. Tak nawet chyba jest określana ta książka jako takie kościelne House of Cards. Lomeli otrzymuje donosy, przecieki, tajne dokumenty. Na jaw wychodzą kolejne sprawy, które mogą kompromitować wielu spośród obecnych kardynałów. I choć spodziewałem się ciut ostrzejszego thrillera, okraszonego mniej więcej jak Kod da Vinci jakimś morderstwem, kłótniami, ostrymi szantażami, bijatykami, szarpaninami, dostałem ciekawie skonstruowaną i świetnie napisaną powieść, która przedstawia kulisy świata kościelnego lub przypuszczenia, jak ten świat może wyglądać, bo pamiętajmy mimo wszystko, że teoretycznie jest to fikcja. Ale jest to fikcja oddana bardzo dobrze, ponieważ Robert Harris świetnie przygotował się do tej książki. Udał się do Watykanu, był oprowadzony przez kardynałów po kaplicy sykstyńskiej, dowiedział się o kulisach konklawe. Również dziękuję anonimowym kardynałom, od których zapewne wie to i owo, nie daj Boże jeszcze, żeby jakieś prawdziwe informacje z tej książki. Ale oczywiście pamiętajmy, jest to fikcja, w książce są kłótnie, są szantaże, tylko wszystko odbywa się w sposób pobożny i kościelny. Jeśli ktoś chce krwi, flaków, wulgaryzmów wyskakujących co piąte słowo z książki, to na pewno tutaj tego nie znajdzie.
Jeśli ktoś oczekuje łez, brutalności, porwań, no też tego nie dostanie. Natomiast jeśli ktoś lubi gierki polityczne, układy, lewe interesy, czyli wszystko to, o czym traktuje wspomniany wcześniej House of Cards, na pewno będzie zadowolony. Autor dodatkowo bardzo realnie oddaje opisy wnętrz Kaplicy Sykstyńskiej i całego otoczenia, które dla zwykłych obywateli, prawda, jest niedostępne. Opisuje proces powstawania białego i czarnego dymu, całą procedurę, co dzieje się po śmierci papieża. Takie informacje nie są dostępne na co dzień, natomiast my możemy się tego wszystkiego dowiedzieć z tej książki, a wszystko za sprawą oczywiście wiernego i bardzo dokładnego przygotowania autora. Co więcej, autor w bardzo fajny sposób podrzuca nam różne fakty i ciekawostki historyczne. I możemy tutaj poczytać na przykład o przepisach, jakie zniósł lub jakie ustanowił papież Jan Paweł drugi, przepisach dotyczących konklawe i wiele innych informacji, które na co dzień są tylko i wyłącznie dla wtajemniczonych. Książkę Roberta Harrisa Konklawe czytało mi się bardzo lekko. Rozdziały nie dłużyły mi się jak przysłowiowe flaki z olejem, bo czasami mamy tak, że czytamy książkę i jest tak: o Jezu, jeszcze... Jeszcze trzy strony i będzie koniec rozdziału i na dzisiaj koniec. Nie, tutaj naprawdę było na odwrót. Było, hmm, jest trzecia w nocy, dobra, jeszcze jeden rozdział. Czyli mimo, że nie było tego takiej mocnej adrenaliny, to mimo wszystko książka mnie zafascynowała i sprawiła, że byłem ciekaw, co będzie dalej. Informacje i zapiski prawne, wszelkiego rodzaju y, przepisy były podawane w sposób zrozumiały dla takiego prostego, szarego obywatela jak ja, także nie musiałem jeszcze dodatkowo szukać y, wyjaśnienia w internecie czy sprawdzać w posłownikach, co dane słowa oznaczają. Z wielkim zainteresowaniem śledziłem przebieg kolejnych głosowań, a tych jest kilka. A finał? Po przeczytaniu masy thrillerów i napisaniu kilku opowiadań, miałem własne dwa lub trzy typy zakończenia i byłem pewny w siedemdziesięciu procentach, że któreś z tych zakończeń trafię i że książka zakończy się w któryś z tych sposobów, który przewidywałem. No niestety. Robert Harris swoim zakończeniem po prostu mnie znokautował. Przez kilka minut wpatrywałem się w ostatnie zdania, a w moim umyśle stado Chińczyków siekało kapustę, jak to mówiła Joanna Kołaczkowska.
Totalne zaskoczenie. Polecam wam, bo warto. Nawet jeśli nie lubicie tego rodzaju thrillera, nie lubicie takich kościelnych afer, yy, to warto dla samego poznania tego wewnętrznego i zamkniętego świata, dla tych ciekawych informacji realnych, które autor nam podrzuca. Warto dla poznania życia kardynałów od kuchni i procesu wyboru papieża. A przede wszystkim po obejrzeniu tego filmu możecie się sprawdzić. Czytając, spróbujcie przewidzieć własne zakończenie. Zapewne mniej więcej gdzieś tak w, w trzech czwartych książki, a może i później. Na pewno nasunie wam się jakieś własne zakończenie. I potem napiszcie w komentarzu pod tym filmem, czy trafiliście. Może komuś się uda. Książkę będzie się czytać szczególnie dobrze na pewno w zbliżającym się okresie świąt wielkanocnych, kiedy to ten duch Kościoła będzie wyczuwalny wszem i wobec, dlatego taka, taki thriller kościelny z papieżem i kardynałami w tle myślę, że będzie bardzo fajną książką w tym właśnie okresie. Polecam, dla mnie solidne siedem i pół na dziesięć. Robert Harris, Konklawe, wydawnictwo Albatros. Link do sklepu, w którym możecie kupić zarówno wersję papierową, jak i elektroniczną, oczywiście na dole w opisie pod filmem. Dzięki raz jeszcze, pozdrawiam, a my widzimy się w kolejnym filmie już za tydzień w czwartek. Do zobaczenia.